Witōm was piyknie, nazywōm sie Zosia Francuz. Mōm dziewięć rokōw. Chciałabych wōm ôpowiedzieć wiersz ô wykopkach. Antoni Kretek, Wykopki. Było ciepło, słōnko grzoło, babōm kopać sie niy chciało. Wdycki sie rano schodziły, coby cosi pogwarzyły. Jedna pado: mŏciōm prani, wysmolim sie na kopani. Drugo: mie zaś w połach krynci, do kopaniŏ niy mōm chynci. Trzecio wrześci: baby, no a dyć to głupota, dyć to je chłopsko robota. Niych urlopy wybiyrajōm i kopać nōm pōmŏgajōm. Starzi ludzie powiadali, że po Michale kopali. Gynsi jeszcze niy leciały, coś by my sie uwijały. Choć ilo ściurka pstrokato, jeszcze beje babski lato. Coś by my potym robiły, dyć by my ôd leżyniŏ zgniły. I tak gadu, furt wokoło, fulajōm se wesoło. Kiedy sie krowa ôcieli, kany zaś beje wiesieli. Aż tu naroz ciorne chmury wyszły spoza młodej gōry. I tak sie fest rozloło, babōm sie aż wyczeć chciało. Cóż my teraz narobimy? I z to już nic niy wykopimy. Teraz leje, kopać trzeba, niy pōmogōm nawet z nieba. Niy pōmogōm wszyscy świynci, a i w połach już niy krynci. Ô tym, babki, pamiyntejcie, jak czas dobry, tuż kopejcie. Bo jak zima i deszcz leje, kery wykopoł, to sie śmieje. Boże zapłac. Pozdrawiōm was z Jaworzynki, a że idōm świynta, chciałabych wōm zaśpiewać pastorałkã. W lesie, w lesie sosna rośnie, na tej sośnie złoto rośnie. Niech tam rośnie, niech tam będzie, my tu przyszli po kolędzie. Niech tam rośnie, niech tam będzie, my tu przyszli po kolędzie. Suchy grusiek nie bierymy, co nōm docie, to weznymy. Ci, źnie, ci ziemniaków, ci kapusty, bo tu gazda bardzo tłusty. Ci ziemniaków, ci kapusty, bo Gazda bardzo tłusty. Gospodarzu, dejcie sadło, co wōm ni z pieca spadło, coby my sie podzielili, wiyncej już tu niy chodzili. Coby my sie podzielili, wiyncej już tu niy chodzili. Tak to Boże dej na tyn ro- nowy rok. Boże zapłać.